Ja mam podwójną przyjemność, że mam parlamentarzystów także przed sobą i mam wybitnych działaczy gospodarczych, ludzi nauki, którzy mają wpływ, są opiniotwórczy, jeżeli chodzi o życie gospodarcze regionu. Dlatego, że uważam, że Wrocław jest takim przykładem, przynajmniej z perspektywy Warszawy, no, <laughs> miejsca, gdzie widać polską zaradność, polską myśl technologiczną, polską zaradność gospodarczą taką. Ja byłem urzędnikiem państwowym przez rok, co prawda w rządzie Marka Belki i przyszedłem z takim prostym zadaniem, jakim jest restrukturyzacja polskiego rynku kapitałowego, bo okazało się, że rząd premiera Millera wprowadził Polskę w dwa tysiące czwartym roku bez przygotowania regulacyjnego w ogóle polskiego rynku kapitałowego. Okazało się, że dzięki właśnie współpracy z parlamentem, jako urzędnik państwowy z Komisją Finansów Publicznych przeprowadziliśmy w ciągu czterech miesięcy ogromny proces legislacyjny pakietu trzech ustaw, gigantycznego pakietu trzech ustaw w rynku kapitałowym. Dzięki temu, mo- można powiedzieć, to dało podstawy do tego, że, że byliśmy w stanie zbudować konkurencyjny rynek kapitałowy w Europie Środkowo-Wschodniej. Właściwie pokonaliśmy jej rynek wiedeński, rynek, rynek budapeszteński. Także, także to jest taki, to było takie doświadczenie dla mnie, które mówi, że jeżeli coś chcemy zrobić, to możemy to zrobić bardzo szybko i wcale jest to wbrew naturze Polaków, którzy mówią, że, że gdzieś tam ten konflikt zawsze może być. Nie jesteśmy ludźmi, którzy potrafią współpracować.